I nawet, i nawet, i nawet, i nawet, i nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Tak, zawsze genialny, idealny, muszę być i muszę chcieć. Super luz i już setki bzdur i już to nie ja. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. Wiesz, lubię wieczory, lubię się schować na jakiś czas i jakoś tak nienaturalnie, trochę przesadnie pobyć sam, wejść na drzewo i patrzeć w niebo, tak zwyczajnie, tylko że tutaj też wiem, kolejny raz nie mam szans być kim chcę, kim chcę, kim chcę, kim chcę. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, nie zmienię się, to nie mój świat.
No i witam was kolejnego dnia. Kolejny dzień żniw. Kończymy to. Coś koło siedemnastej zapowiadają deszcz, ale, ale myślę, że bez problemu to zrobi. Biorę drona i coś ponagrywamy.
Kurde, chmurzy się znowu. Tak jak mówili, około siedemnastej coś deszcz. Jeden kawałek już skosił. Zostało jeszcze hektar. To w dwóch paskach takich dosyć wąskich, a długich, to myślę, że, że pogoni, że uda się to zebrać. Dobre by było, bo mówił, że u mnie skończy i odpina stół. Zboże będzie atakował. No kurde, chmurzy się fest. Tyle nasypał z siedemdziesięciu arów, tam nawet niecałych. Nie tak mało. Mało mówię, bo wiecie jak kurwa już kropi, ja pierdolę.
Ja. Właśnie dlatego mało mówię. <clears throat> Tam już leje. Kurwa, nie zdąży, no pół godziny. Ty kurwo. Jeszcze. Kurwa. Jeszcze. Ja pierdolę. Au. Pfu, pfu, pfu. No i za trzecim razem udało się wykosić. Za trzecim podejściem. Dopiero co skończył kosić. Jeszcze wydmuchaliśmy kombajn. Wziąłem dmuchawę z domu. Wydmuchaliśmy. I co, odpina stół. Przestawia się na zboża i od jutra zboża. Tyle naleciało. Z siedemdziesięciu chyba siedmiu arów, jak tak dobrze pamiętam. Na wadze się okaże dokładnie właśnie, jaki tu jest plon z tego akurat kawałka. Bo tylko to jest sypane z tego kawałka i... I co? Odmiana chyba... Odmiana L G Absolut, hybryda. Sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. <clears throat> No wiadomo, nie ma tu pełnego hektara, ale... Ale zawsze to jakaś średnia będzie do określenia. Już nie pamiętam, siedemdziesiąt siedem albo siedemdziesiąt pięć ary. Nic, ja jadę do domu. <clears throat> Dzisiaj na skupnie pojadę, bo już chyba zamknięte. Se- sezon żniwny się już skończył. Nagram coś na skupie więcej.
I witam was kolejnego dnia. Dojeżdżamy na skup. Zaraz się okaże, ile z tego kawałka wyszło. No i się okaże, jaka ogólnie średnia z sześciu hektarów. Biorę kamerę na głowę. Wracamy do domu. Chwilę nam to zajęło. Awarię miałem, nikt by nawet nie pomyślał. Stanąłem przed wagą. Waga nie była włączona, czekałem aż, aż wagę włączą, nie wjeżdżałem. Włączyli wagę, ja do, do wjeżdżania, on nie jedzie ani do przodu, ani do tyłu. Tak jakby właśnie rewers się coś zjebał z rewersem. I co, rozbierałem, yy, najpierw to mnie ładowarką ściągnął z wagi, postałem właśnie w wadze, kolejkę trzymałem. On y, wziął moją przyczepę, wy... pojechał, wysypał, mnie ściągnął na bok. I co, wysypaliśmy to z przyczepy i ja się wziąłem, poprosiłem o klucze, dali mi klucze. Rozbierałem z tyłu tam cewkę od rewersu, elektrozawór, zwał jak zwał. Wymyłem to w benzynie. Dziękuję chłopakom za pomoc. Klucze mi właśnie pożyczyli, wymyłem to, wydmuchałem sprężarką, no i niby chodzi. Nie wiem, olej jest zmieniony, niby czysty, ale złapię jakiegoś paprocha w elektrozaworze i, i, i już nie działa. Tak samo właśnie było z wałkiem. Nic, zrobiłem to jako, jako tako i jedziemy. Aby do domu zjechać i... Proszę chłopaki. Aby do, do domu zjechać i coś się w domu będzie myślało, co tu, co tu dalej zrobić. A ile było? trzy tony osiemdziesiąt. Z kawałka, tak jak mówiłem, zero siedemdziesiąt pięć. No to co, to około czterech ton z hektara, to była hybryda. To szału nie ma, tak jak mówię, odmiana tom lepiej sypała, bo to się około piątki kręciło. A dokładną sumę, dokładną średnią wam podam, yy, nie wiem, może w kolejnym filmie, albo do tego dopiszę. Muszę sobie to wszystko pododawać, policzyć.
No to nic, jedziemy do domu i coś będziemy może kosić, będzie widać. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego odcinka. Może coś będziemy talerzować, będzie widać. I co, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, bardzo bym prosił. Na razie, cześć.